Makietkę marzeń, o taką. A jak to się zadzieje, cokolwiek z tej makatki, to Was poinformuję. Ależ tu fajnie. Odkryłam to dopiero drugiego dnia. Myślałam, że tu nic nie ma, że jest tylko trampolina. Się okazało, że jest super domek z widokiem na las. Ale szczad. Kochani, właśnie <clears throat> chciałam się z Wami podzielić pewną bardzo ważną rzeczą, a mianowicie nagrałam taki filmik, w którym pokazywałam swoją makatkę marzeń i marzyłam o tym, żeby wyjechać na takie kilka dni do takiego pięknego miejsca uroczego. I jestem w takim pięknym miejscu właśnie uroczym, z otoczeniem cudownym dookoła. Są góry, lasy, przepiękne tereny. No i ten domek malutki, w którym mieszkałam, jest dokładnie taki sam prawie jak na zdjęciu. Marzenia się spełniają. To jest prawda.